Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj będzie pierwsza część takiej nowej miniserii w SGSM, a ta miniseria to teleturniejowe pogrobowce. O co w tym chodzi? Mianowicie dzisiaj będę wam prezentował teleturnieje z różnych krajów, które właśnie przyszły do tych krajów już po upadku oryginalnej wersji. No i tak, dzisiaj mamy takie teleturniejowe pogrobowce z Polski. U nas w kraju są takie 4 teleturnieje, które u nas zadebiutowały po upadku swoich oryginalnych wersji lub kiedy oryginalne wersje miały okres martwy. No i takim teleturniejem, takim najbardziej znanym jest Jaka to Melodia. Albowiem polska wersja Name That Tune powstała 12 lat po upadku amerykańskiego oryginału. Nie inaczej było w przypadku Idź na całość, gdyż ten teleturniej powstał w tym samym roku co Jaka to Melodia, czyli w roku 97. Premiera tam miała miejsce 3 dni po Jakiej to Melodii. I Idź na całość zostało, pierwszy odcinek Idź na całość został wyemitowany 6 lat po ostatnim odcinku Let's Make a Deal w Stanach Zjednoczonych. No a potem wiadomo, później Let's Make a Deal wracało 2 razy. No ale no w każdym razie polska wersja jest pogrobowcem, gdyż powstała w momencie, kiedy oryginału amerykańskiego na antenie nie było. Tak samo było z teleturniejem Strzał Dziesiątkę. Tyle, że tutaj mamy dosyć taki specyficzny przykład, gdyż Strzał w dziesiątkę powstał 2 miesiące i 6 dni po emisji ostatniego odcinka oryginału amerykańskiego Power of Ten. Po prostu ostatni odcinek Power of Ten został wyemitowany 23 stycznia 2008, no a pierwszy odcinek polskiego Strzału Dziesiątkę 29 marca 2008 roku. Czyli tutaj mamy dosyć taki bardzo specyficzny przykład, no ale to się nadal liczy jako pogrobowiec teleturniejowy. No i jest jeszcze jeden taki przykład, bo mówiłem o 4 przykładach. Tym ostatnim przykładem jest polska wersja teleturnieju Lingo, czyli 5 razy 5 wygrajmy razem. Ta pierwsza, która zadebiutowała na antenie dwójki w roku 95, a to miało miejsce 7 lat po emisji ostatniego odcinka oryginalnego amerykańskiego Lingo. Właściwie tego pierwszego biegu, ponieważ jak wiemy wszyscy później Lingo w USA wracało, no ale Kiedy 5x5 debiutowało na antenie dwójki, oryginału amerykańskiego na antenie nie było. I to wszystkie przykłady na dziś, jeśli chodzi o Polskę, bo będą również odcinki z przykładami z innych krajów. No i piszcie w komentarzach, z jakiego kraju teleturniejowe pogrobowce chcielibyście oglądać w kolejnym odcinku SGSM poświęconym tej takiej miniserii. Teraz Wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!